Halo, cześć, witajcie, z tej strony Yuriqee, to The Binding of Isaac Repentance. Lecimy dalej. Nie wypowiadam się na temat tego osobnika. No nie. Azazel. Po prostu idziemy Azazelem, idziemy odblokować Losta. To jest gówno. To nie działa. Wiecie co, jak ja mam taki win streak ciulowy, no ja sobie poroluję. To tak do pierwszego w miarę ok itemu. Bo czemu by nie? Kto mi zabroni? Jakby ja chcę faktycznie to ugrać. Ale na pewno nie celar, no weź. Daj coś. No, czy ty mo... O, dziękuję. No dobra, zostanę przy tym, nie będę już tego odświeżał cały czas, no. Nie wiem, to może akurat będzie to podejście magiczne. Nie wiem. Ale ja chcę Losta, ja po prostu potrzebuję odblokować Losta. Się z nim męczyć. Nie jestem masochistą, ale chcę mieć Losta. Czy to jest Secret Room? Bo tak sprawdzałem tam, ale no nie, nie ma, okej. Dobra, nagrywa się, nagrywa się. Elegancko. Z tego co pamiętam, grając musimy iść do Sheolu. Boże, nie do Sheolu, jeszcze dalej, do Dark Roomu. I pokonać tam kolegę Delamp chyba? Delamp? No. I wtedy odblokujemy Losta. Nie, nie, znaczy odblokujemy Missing Poster, a żeby odblokować Losta, potrzebujemy umrzeć na Sacrifice Roomie z Missing Posterem. Zakładam, że pewnie jest nowa jakaś forma, jakby forma odblokowania Losta, ale szczerze nie znam jej i chyba nie chcę poznawać. Taka była w Afterbirthie Plusie, czy Afterbirthie normalnym? Jeszcze pamiętam. Czy Lost był od początku? A ja grałem. Nie, ja grałem od Afterbirtha, więc tak pamiętam, że to się odblokowywało. Czy tak było zawsze? W sumie nie pamiętam.
No, zapomniałem. No ciu, po prostu w taki sposób, jaki pamiętam, po prostu odblokujemy, by był i tyle. Dobra, dawaj. Okej, kolejny Soul Heart może być. Pomidor jest ok itemem. Jakby fajnie by było mieć teraz jakieś szczęście większe. Speed up, no spoko, wolałbym luck upa. Ale speed upem też nie pogardzę. Nie, najbardziej to na Azazelu oczywiście range up by się przydał, no bo no. Bo najlepsza statystyka, jaką chyba możemy podostawać. No dostaliśmy gacie w pierwszym jakby po walce z bossem, więc ten zasięg już jest zwiększony. Co widać, no. Yo, takie efekty na bomby normalnie przygarnąłbym. <laughs> No nie sobie sami. Nie ma w Devil Roomie coś, co by mnie interesowało. No, nie ma tam rzeczy, które by mnie interesowały, no bo Brimstone'a drugiego dostać na Azazelu, no to tak, ach, już mamy. Więc Angel Roomik, wow, to jest chyba bardzo głupi. Jestem totalnie głupi. Jakby mieć Brimstone na Azazelu mech. Ale taki Sacred Hearcik by fajnie, fajnie wleciał. Dobra, serduszka. Wow, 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 panowie. Po co tyle wybuchów? Dobra. No, Tears Up też by się przydał jakiś. I can see forever. Gdzie? A, tu jest. Jakby ja rozumiem, że powiedziałem na temat Range Up, Boże, Tears Upa, ale może nie z Wavy Cupa, co?
Nie, ale tak właściwie to nawet nie takie głupie, bo my przecież będziemy. Uuu, to jest fajne. Do archiwum. A, wezmę pigułę. Pretty Fly. Razy dwa.
Pretty fly.
Shot speed down. Range down, no nie. Jeszcze tears down, kurwa. Gorzej się już nie dało. Na lekko nie będzie, czy coś. Może, kiedy ostatni raz było lekko nie będzie? Jo. Się teraz uświadomiłem w fakcie, że jakie to stare jest. A, bo mnie jest to w Treasure Roomie nie było. Lol, dobra. Lecimy. Dzień dobry. O, Infestation dwójeczka. Chodź. Czy jeszcze może Magic Mushroom? Nie. No szkoda. Dobra, walka z bossem. O Boże, boss segmentowy na Infestation. Uwielbiam. Luck up, spoko. Kur, co ja powiedziałem? Nie. HP up, nie, nie, luck, co? To nie te itemy. Uuu, tego itemu tu, Boże, jak dawno ja nie widziałem. No nieźle. Okej, tu nic nie potrzebujemy. Jakby Fate's Reward by mnie jakby wysadził, to bym się obraził na niego. Nic ciekawego. Idziemy tutaj. O, sakiewka była, nieważne. Nie no, ale tears down, jeszcze range down, no nie. Tak się nie robi. No. Aha. Okej. No do sklepu nie wchodzimy, no bo I guess, że nie ma sensu tak naprawdę. Dobra. Kluczyk. O, ależ wyrównanej te. Wyrównane. Wysłowić nie umiem. Uuu, Mr. Dolly.
Daje nam to, co wszystkiego, co potrzebowaliśmy, czyli Tears Upa i Range Upa. No wyzywałem na was wcześniej. Znaczy wcześniej, no. Odcinek temu i znowu to samo. Święta woda, spoko. Czy ja to mam? Mam. Mam jak najbardziej. Ja to nie będę rozwalał. Idziemy dalej. To tak właściwie co ja nie mam za Azazelem odblokowane? Mam hasza. Uuu, może na hasza bym poszedł. Chociaż jakbym na haszu nagle sobie odpalił Wavy Cupa. Tak, Wavy Cup to chyba nazywał jakoś tak. No tego grzyba. I nasrałbym tam takie biby na ekranie, to walka z nim to byłaby katorga. Naprawdę. To po prostu człowiek by się czuł, jakby był nawalony bez picia nawet. To użyję. Nie, ja to mogę ogólnie trzymać, bo to mi zwiększa szanse, ale użyję dopiero na koniec piętra. W sensie po pokonaniu bossa, bo no to nam zmieni bossa. No właśnie. A nie chciałbym szczerze jeźdźców apokalipsy, bo nie widzę potrzeby. Jest, spoko. HP up. No jakby się trafił Devil Room teraz? No. Devil Room z jakimiś, nie wiem. Nie, znowu Angel Room. Nice. Spoko, bo to jest kolejny range up, który nam się przyda. No, tu jeszcze serduszko wypadło. Co? Co to było? O, pozmieniali to. Uuu. Pozmieniali tego moda. Fajnie. I teraz faktycznie będzie, jak na przykład były opis z modów itemów, to teraz faktycznie może się to przydać. Shot speed down, tego nie potrzebuję. Jakby jest 10 minut. A my jesteśmy dopiero, inaczej, my jesteśmy już na Dying Depths 1, więc. No halo, co to za taki krótki odcinek?
Jeszcze przejdziemy po piętrze, ja bym znalazł może jeszcze secret room. Przycisk R chyba trzeba blokować. Rock bottom chyba też. Ale nie jestem pewien. Czy rock bottom trzeba blokować? Można wejść do sklepu w sumie. O, siema. O, tam. Pieniążki. Spoko. Na kolejnym piętrze wejdzie się do sklepu. Bo przecież ja nie wiem, po co trzymam faktycznie te pieniądze, skoro nie mam money equals power, bo to nie to podejście. Ale tak, no wejdziemy do sklepu, może będzie coś fajnego. No i zobaczymy. Mam niby damage 830, ale tak szczerze, ja jakoś tak, nie wiem, szału nie robi. Okej. Tu nie mam po co używać. Aha, ale mózg poleciała. Teraz, no właśnie, tutaj nie zmienimy, więc tu można użyć. Bo tu nie dostaniemy zamiast macki i z apokalipsy, nie? Bym się zdziwił, jakby się tak stało. Tobie nie będę hajs oddawał. Przynajmniej nie na razie. Też nie, no bo równie dobrze będę mógł w sklepie to wpłacić do maszyny, nie? Zawsze tam bliżej jakiegoś unlocka nowego. Zakładam, że po prostu ulepszenie sklepu. But, no, still. Tu biorę pigłę, range up. No i to mi się podoba. O, jeszcze drugi.
Range up.
No, że tak naprawdę wiemy, jakie piguły brać, a jakich nie. Bierzemy oczywiście range upa, a większość pozostałych opluwamy, bo jest to albo tears down, albo range up, range down. O, dokładnie to chciałem powiedzieć. Dobra, a tutaj backstabber, hehe, na Brimstone. Zawsze będziemy zadawać dwukrotność chyba, czy trzykrotność naszych obrażeń. Więc fajnie. Dobra, w sklepie co? Uuu. Number card, member card, nieważne. O Boże, jakie gówno. Po prostu wysadza aż typa i wpłacę ten hajs, nie? Boże, jaki to był szrot.
A to jest w sumie ostatni sklep. No, mogłem to wpłacić. Ty, wystaw główkę. A to było głupie. To było bardzo głupie z mojej strony. No, ty. Otwieraj. Łodyżka jeszcze, panowie. I panie. <clears throat> Dobra, idę to wpłacić. Ile ja to potrzebuję jeszcze? 20, 28. No dobra. No, zacięła się Olaska. A ile potrzebuję jeszcze? 10. No myślę, że w następnym podejściu już to raczej wpłacimy na spokojnie. Isaac. A no bez kitu, bo przecież my już mamy tego. Walkę z matką. A śmieszny, śmieszny. Co mamy? Piguły, mid. U, nie ma muzyki. Uuu, Eve Mascara. U, tu mamy muzyki. Oczywiście bierzemy Eve Mascara. I się wytepamy, bo mamy już zrobionego. Mamy. I teraz mamy jakby bardzo słabe tearsy. Ale mamy bardzo fajny damage. Jednak coś za coś. Plus chyba Eve Mascara jest mnożnikiem na obrażenia, więc... Tak, bo mam tam razy 3, więc no. Teraz jakieś... Nie mam pojęcia, jak ja nie dostałem. Czy tam tak bardzo powinienem dostać? No dobra, no nie narzekam. Może troszeczkę. Znaczy nie, w sumie to nie narzekam, tylko się dziwię. Boże, dwie piątki już? Ej. Coś ostatnio o wiele więcej mówię angielskich słówek. Używam angielskich słówek. Telepathy for Dummies jest spoko. I chyba przy tym zostanę, bo to nam daje pociski samonaprowadzające plus range upa. A dla nas oczywiście wszystko z tych jest fajne. No jakby zwiększony zasięg jeszcze w zamian za... Że nawet nie w zamian, ale no... Pociski samonaprowadzające, większy zasięg.
Wszystko spoko. Dobra, to już raczej będzie droga do walki z bossem. No przynajmniej tak wygląda. Się mocno zdziwię, jak tak nie będzie. U, skrzynka. Oczywiście gówno, bo czemu miałoby być coś fajnego? Przebijające pociski. No nie, wezmę. Już nie wiem, czy ma to sens na Brimstone. Tego nie biorę, tego nie lubię. To jest mid, ale w sumie dla beki, czemu nie? Magic 8 Ball. No wezmę. Wszystko, no wszystko. Jakby po co mam dalej tutaj chodzić po piętrze tak naprawdę? Ja ci mogę oddać w sumie serduszka, why not? O, mogę ci oddawać, bo mam tarczę. Wypłać to. Nie no, ale że Mareczka żeś... Ale żeś Mareczka wypłacił? Szanuję, szanuję. Tak, bo to był... Nie, tak, to był Mareczek. To musiałem przypomnieć, czy to faktycznie był Mareczek, czy to był Pakcik, ale to był Mareczek, bo Pakcik to jest... No, pakt, jak sama nazwa jakby wskazuje. No shit Sherlock. Czy coś. Dobra, no to co, no walka z bossem. A nie, przecież ja muszę chyba najpierw odblokować negatyw, żeby iść na walkę tego. A jak odblokować negatyw? Właśnie. Ale... Czy to jest Secret Room? Proszę. Proszę, żeby to był Secret Room. No nie. Jak na złość po prostu. Czy jakby tam był Secret Room, świat byłby piękniejszy. Mielibyśmy dostęp do Boss Challenge Roomu, jakiś darmowy itemik. Teraz nie wiem, czy to jakby przeciwnik wybuchł, czy to te Seven Sealsy. The Stars. No chociaż na haszu zaoszczędzimy jeden cały kluczyk. Wow.
Okej. Okay. Czy jest tu tego? No nie, no to nigdy nie będzie. To nigdy nie będzie, co? Secret Room. W ogóle bardzo, bardzo ładnie tego wyrównany damage, 20-20. To chyba oznaka, że po prostu dostanę 20-20 i będę miał dwa brimstone'y. Ciulowe, bo ciulowe, ale będę miał. Idziemy na hasza. Let's go. Bo ty nie masz, prawda? Nie masz. Dobra, 21 minut, na hasza idziemy. Let's go. O Boż, wezmę to. Tu? O Boż, jakie gówno. Jakby bardziej gównianych itemów się nie dało. Dobra, zostawię to, bo zostawię to miejsce na razie. Złota kupa. No dobra, więcej bomb nie mam. U, HP up. Niepotrzebny, ale jest. Dobra, ty, ale mam bomby. Podoba mi się to, bo mogę iść teraz wysadzić znowu kamienie. Okej. Tu nic. Pewnie jak na złość jest pod tym ostatnim kamieniem. Tu nic ciekawego nie ma. A tu? O, <laughs> jakby no. O, jakby to piękne. Jakby to jest tylko do w sumie jednego otrzymania obrażeń, ale jest. Telepathy for dummies. Dobra. Może zapomniałem, że... No tak, przecież my mamy teraz... Ej, ale raz to tak chce zakręcać, raz nie. W ogóle co on ma za jakieś dziwne efekty na sobie? Jak raz miał jakieś kryształki, raz teraz jakby... O, teraz ma krwawienie, no bo obrażenia z backstabbera wchodzą. No dobra, ale... O?
Czy Brimstone jest w ogóle... Czy mi... O, czy mój pocisk, w sensie mój pocisk pewnie z Seven Sealsów. Ale dobrze wiedzieć, że damage mieliśmy dosłownie z tego też 20. Też 20, 20. Dobra, tu se stanę i będzie git. Nie będzie git, nieważne. Nieważne. Nie mam pająków. Jakby, człowieku, mógłbyś respić przeciwników? Byłbym wdzięczny. Jakby dla mnie przeciwnicy, których ty respisz, to jest darmowy DPS, tak naprawdę. Bo jak on respi przeciwników, to ja respię pająki. Jak respię pająki, kurwa, chamy. No, a jak respię pająki, to dostaję sromotny wpierdziel. Uuu, fajne. A tu mamy co? Pretty Fly.
Pretty fly.
Dobra, na dół. Trochę niepotrzebnie to brałem, bo przecież ja i tak umrę. No tak. Czyli i tak nie będę mógł iść dalej. Bo nie mam... Jestem głupi. Przecież no właśnie, ja nie wiem. Ja chyba powinienem odblokować tego. Negatyw. Ale jak się odblokowuje negatyw? Mam mnożnik na obrażenia razy 6. Jakby to mi się podoba. Mam obrażenia 40 i mnożnik razy 6. Jakby wleciał teraz na jakiś, nie wiem, Polyphemus, o kurwa, obrażenia totalnie ogromne. Gargantuiczne, że tak powiem. No ale tak, jakby to jest bez sensu, bo oprócz tego ja nie przejdę teraz nigdzie dalej. Nawet nie daję mu bomby, no. Jakby moje pająki nie wiem, ile teraz zadają, bo one nie pamiętam, czy one zadają dwukrotność czy trzykrotność naszego DPS-u. I to będzie koniec zupełnie. No właśnie, nie pójdę dalej. Czy to oglądałem? Chyba tak. Nie pamiętam.
Ja no w sumie obejrzymy, jakbym nie oglądał. Okej. No nic nie odblokowałem. Fuck. Kim muszę odblokować? No mam, ale mam Hasza, to jest jakby plus. Może F-ką? O, Blue Baby mamy Isaaca? Uuu. Okej, też mam. Może Siutasem pójść? Jakim cudem mam nim zrobione serce? Boss Rusha i Hasha, ale nie mam Isaaca. Ani Sheol. Dofok. Dobra, nie wiem, ale to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego i cześć.